Dziwne. Ktoś już wcześniej otworzył tę klapę wejściową.
Wrócił!
Pośpieszmy się. Idziemy, chłopcy!
Jam jest poczwar! Krzyczcie, krzyczcie! Pora byście umarli!
Kudłaty, Scooby! Idziemy!
Wszystko w porządku?
Tak, wiedzieliśmy, że przyjdziecie.
Serio? Ale nikt mi nie mówił.
Gdzie jest ten potwór?
Uciekł, gdy was usłyszał. I nawet dobrze zrobił, ponieważ od tych emocji zachciało mi się sikać.
No i dobrze. A teraz uciekniemy.
Jam jest poczwar! Krzyczcie, krzyczcie! Pora byście...
Sypialnia! Ostatnia możliwość!
Byście umarli!
Chyba nigdy nie wyjdziemy stąd żywi! Nigdy! Nigdy! <laughs>